Cześć, z tej strony Over. W dzisiejszym odcinku obkleimy sobie skina do Maca, złotą cegłę, czterema foliami Splyce. Ogólnie w ostatnim czasie naklejka ta odnotowała kilka ciekawych skoków. Od października 2021 roku do lutego 2022 roku utrzymywała się na średniej cenie 60 zł sztuki. W połowie lutego zaczęły się wzrosty na 80 zł. Pojawiła się nawet jakaś jedna osoba, która kupiła pakiet 54 naklejek po średniej cenie 117 zł sztuka, co łącznie dało kwotę 6318 zł, wydane na raz na te naklejki. Także to była taka ciekawostka, a teraz przejdźmy do obklejenia skina. Skin ten pochodzi z kolekcji Ancient i jest aktualnie na 91. miejscu na świecie pod względem floatu. Udało mi się go kupić za 280 zł na rynku, z czego stówę musiałem dopłacić za lepszy float. Dokładając do tego cenę naklejek z dnia dzisiejszego, wychodzi na to, że koszt tego crafta to coś między 560 a 600 zł. Tak skin prezentuje się w grze. Jeśli się podoba, to standardowo zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba oraz do zostawienia komentarza, jak wy oceniacie tego crafta. A jak komuś jest mało obklejania skinów, to polecam sprawdzić pozostałe filmy na moim kanale. Dzięki za oglądanie i do następnego.